Podczas każdego wyjazdu na rowerze nie można zapomnieć o nawodnieniu. Najlepiej zabrać jest wodę lub jakiś izotonik. Do tego nie można zapomnieć, by uzupełniać energię za pomocą stałego pokarmu. Warto wziąć więc owoce, ewentualnie jakieś przekąski lub żele energetyczne. Warto też na wszelki wypadek zabezpieczyć się na awarię roweru i wziąć ze sobą multitoola, gdzie znajdziecie klucze, z którymi poradzicie sobie z większością awarii w rowerze. Oraz zabrać pompkę, dętkę oraz łyżki do opon na wszelki wypadek, gdyby na trasie trafił nam się kapeć. Jeżeli mamy koszulkę rowerową, większość rzeczy zmieścimy do kieszeni z tyłu koszulki. Ewentualnie możemy też zabrać plecak na plecy lub to wszystko schować do sakw, które możemy zamontować na rowerze. Jeżeli mamy bagażnik, można wyposażyć się w boczne sakwy, które są bardzo pojemne. Warto zadbać też o nawigację. Może to być specjalny, dedykowany komputerek z mapami albo telefon, gdzie znajdziemy odpowiednią aplikację. Jednak telefon trzeba jakoś zamontować. Można użyć specjalnej sakwy lub uchwytu na telefon. Nigdy nie zapominajcie o oświetleniu, nawet kiedy ruszacie bardzo wcześnie rano. Jednak przed wyjazdem warto je naładować lub zabrać zapasowe baterie, jeśli dana lampka obsługuje wymienne ogniwa. Przed wyjazdem warto też się nasmarować kremem z filtrem UV, by chronić się przed złym działaniem promieni słonecznych.